Witam serdecznie w kolejnym odcinku naszego planszówkowego devloga. Z tej strony Paweł Graniak, główny projektant w Monster's Dream Studio. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam troszkę na temat frakcji i lordów. Wiem, wiem, ten temat był już poruszany w poprzednich odcinkach, niemniej jednak dzisiaj chciałbym zająć się tym tak y, bardziej obszernie. W naszej grze Monster's Dream mamy do wyboru jedną z czterech frakcji, którą będziemy grali. I tak, na północy leży frakcja zwana Przymierzem. Oni zajmują się ciężkim przemysłem zbrojeniowym. Tworzą pancerze, zbroje, miecze, topory, broń, wszystko co jest potrzebne do walki. Tam bogate złoża żelaza, które występują w górzystym terenie, dają ku temu możliwości. Później niżej, na południowy zachód od Przymierza, leży państwo kongregacji. To jest bardzo religijne państwo, religia tam dyktuje właściwie wszystko i wszystko wokół niej się kręci. Kongregacja jest zbudowana na ruinach takiej starożytnej cywilizacji. Wszystkie budynki są tam monumentalne, wielkie, piękne kolumny rzeźbione, zdobne warkocze, mnóstwo potężnych świątyni i wiele, wiele innych budynków. Ludzie noszą się tutaj godnie, są czyści, ubierają się w takie powłóczyste szaty. Kolejna, bardziej wysunięta na wschód, jest Marchia. To jest kraina, która kiedyś była zabrana Wielkiej Puszczy i aktualnie stanowi część zalesioną i dużą część pokrytą stepem. Do, do walki tutaj służą łucznicy albo konni łucznicy. To jest właśnie taka kraina łukiem stojąca, łukiem i strzałami. Później mamy na wschodzie Wielką Puszczę. Ta puszcza to jest kraina przepełniona magią. Wszystko jest tutaj magiczne, wszystko na magii się opiera i żyją tutaj potwory. Także mm, możemy znaleźć tutaj ludzi, oni współegzystują razem z tymi potworami, niemniej jednak jest to kraina zamieszkała przez potworów. Przez potwory. W każdej z frakcji jest jeden lord do, do wyboru, którym się gra. I tak naprawdę każdy lord charakteryzuje się troszkę czymś innym. Jeżeli będziemy mieli lorda, który jest w Marchii, to jego współczynniki będą wspierały łuczników i konnych łuczników. Jeżeli wybierzemy lorda z Przymierza, to wiadomo, że on podczas walki będzie miał pozytywny wpływ na ciężką piechotę i ciężką kawalerię. Każdy lord bowiem dodaje duże bonusy dla swoich żołnierzy, kiedy walczą z nim. To jest taka sytuacja, że walcząc z lordem, nasze wojska dają albo więcej obrażeń, albo mają lepszą obronę, albo szybciej się poruszają, albo mają inne dodatkowe profity podczas walki. Więc walcząc z lordem u boku jest o wiele łatwiej niż bez niego. Niemniej jednak jest pewien haczyk. Lord może zginąć podczas bitwy, a jego ludzie mogą trafić do niewoli. I teraz co się w takiej sytuacji dzieje?
Kiedy nasz lord zginie, nie dostajemy drugiego lorda, którym gramy. Gramy po prostu bez lorda. Mamy do dyspozycji wojsko, oddziały, dowódców wojsk, zjadaczy wspomnień, czy też w wersji brytyjskiej zabójczynię. Ale gramy bez lorda. Natomiast ludzie lorda, żołnierze trafiają do niewoli. I teraz tak, część z nich może uciec z tej niewoli, ale część na pewno zostaje po stronie przeciwnika i walczy jako oddziały właśnie przeciwne. W ten sposób można sobie trochę urozmaicić swoje jednostki, bo każda z frakcji ma typowe dla siebie oddziały. Tak jak już wspomniałem, w Marchii będą to łucznicy, w Przymierzu będą to ciężkie oddziały, w Wielkiej Puszczy potwory i tak dalej. Więc lord stanowi taki rodzaj bardzo potężnego bohatera, ale jego utrata wiąże się naprawdę ze sporymi stratami. Trzeba więc o niego naprawdę bardzo dbać. Dodatkowo każdy z lordów ma swoją ciekawą historię i cel osobisty. Na przykład lord z Marchii chce wydać swoją córkę za młodego lorda z kongregacji, żeby wzmocnić sojusz z tą krainą. No i cały zamek szykuje się do zaślubin i do wesela. W tym czasie we wsiach należących do naszego lorda dzieją się dziwne rzeczy. Mianowicie zbrojne patrole nie wracają stamtąd. We wsiach ludzie szepczą o rebelii i wszczęciu buntów. W lasach dodatkowo pojawiło się bardzo dużo wilków, które zaczęły już atakować myśliwych i innych ludzi. Nasz lord musi więc poradzić sobie z każdą z tych sytuacji, no i przy okazji dobrze wydać córkę za mąż, żeby wzmocnić ten sojusz z kongregacją. Tak jak widzicie, każdy lord ma ręce pełne roboty, musi zająć się wieloma rzeczami naraz. To nie jest tylko tak, że może podbijać kolejne wsie i kolejne krainy i dobrze się z, z tym czuć. Musi bardzo zadbać o swoją domenę, bowiem często na podbitych ziemiach mogą wystąpić właśnie wspomniane przeze mnie rebelie czy bunty. Tam też ożywają stare kulty, czci się dawnych bogów, którzy są zakazani i to też nastręcza sporo problemów, więc trzeba sobie z tym poradzić. Ale warto tutaj też pamiętać, że każdy lord, jeżeli będzie strategicznie dobrze rozegrany, może naprawdę przyczynić się do wielu zwycięstw i może przynieść nam wiele korzyści. Każdy lord ma swoje imię, ma swoją rodzinę, ma swoją historię. Informacje na ten temat zawarte są na planszetce lorda. Jedną z nich widzicie właśnie na ekranie. Tak jak powiedziałem wcześniej, z każdym lordem wiąże się wiele różnych ciekawych i emocjonujących sytuacji i historii. Lord jest takim specjalnym typem bohatera. Właściwie jest to jedyny grywalny bohater takiego typu w grze.
I to właściwie tyle, jeżeli chodzi o naszych lordów i nasze frakcje. Więcej o frakcjach, o każdej z nich opowiem w kolejnych filmikach. Dziękuję Ci więc za wysłuchanie tego odcinka naszego planszówkowego devloga. Jeżeli uważasz, że to, co powiedziałem, było w pewnym sensie interesujące, to daj lajka, zasubskrybuj nasz kanał albo napisz w komentarzu, co sądzisz na temat tych lordów i frakcji w naszej grze planszowej Monster's Dream. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie, Paweł Graniak.